Edyta Herbus paraduje topless. Wszystko przez znak i uklad horoskopu. Komentarze fanów dobitne. Edyta Herbus moze się poszczycic swietna sylwetka, o które zreszta pieczolowicie dba zbilansowana dieta i treningami na silowni. Nic dziwnego, że chętnie eksponuje figurę, zakladajac obcisle kreacje podkreślające wdzieki. Nieraz, przy okazji wyjazdów urlopowych, pokazywala się fanom także w bikini. Teraz poszła o krok dalej i zaprezentowała się w samych majtkach, bez stanika. Wideo, na którym widzimy, jak paraduje topless, znalazło się na jej profilu na Instagramie. Ale nie tylko samo nagranie zwraca uwagę, ale także opis. Herbus motywuje bowiem wchodzenie do wody bez stanika. Kropka układem horoskopu. Tak się bowiem akurat zdarzyło, że planeta Wenus ponoć weszła do znaku ryb, a to zodiak tancerki. Kiedy Wenus, planeta miłości, wchodzi do znaku rozmarzonych ryb, mój on, poziom romantyzmu w powietrzu wzrasta. Kropka. To idealne klimaty dla współczesnego Romea, by wyznać ukochanej swoje M I L O S C. Kropka. Napisała. Następnie dodała, że wideo powstało dzięki jej partnerowi, a ona cieszy się, że ma możliwość spojrzeć na siebie jego oczami. O ile wielu fanów zaczęło zachwycać się jej ciałem, czemu dali wyraz w komentarzach. O tyle znalazły się też osoby, które nie rozumieją obnażania się w sieci. Nie rozumiem, po co pisze jedna z obserwatorek, której wpis polubiło kilkanaście innych osób. Inna osoba zirytowała się jeszcze bardziej, w jakim celu ten pokaz? Nie można zachować dla siebie, dla swojego faceta. W sumie po co majtki? Już tak niewiele zostało do ukrycia. Zanada jednym słowem. Inni z kolei porównali je do Afrodyty, a jeszcze inni wyrazili swój podziw za odwagę.